Witajcie. Chciałabym dzisiaj nagrać filmik, taki pierwszy rozpoczynający, zależnie od tego, czy będzie potrzeba na więcej, na temat bliźniaczych dusz. Ponieważ sama doświadczam od ponad 2,5 roku po spotkaniu bliźniaczego płomienia mojego ruszył mój proces oczyszczania energii, spontaniczne przebudzenie kundalini, praca na poziomie różnych czakr, przekonań, wzorców, czyszczenia ego i tym podobnych, szlifowania ego. I prowadzę także grupę o bliźniaczych płomieniach na Facebooku, z której być może niektóre osoby mnie kojarzą. I w związku z tym, że zbieram dosyć dużo jakichś tam obserwacji, tudzież własnych doświadczeń, być może nie jako ekspert, ale osoba doświadczająca byłabym w stanie podpowiedzieć coś kolejnym osobom. Na pewno nie będzie to rezonować każdemu, dlatego że dla większości osób, powiedzmy sobie szczerze, ten temat jest tylko iluzją, bajką, ponieważ ich dusze się nie podzieliły. I to nie jest coś, co możemy sobie wybrać tu i teraz, ponieważ jeśli osoba zafascynowana tematem, a nie mająca wcześniej tego podziału na bliźniaka i siebie, będzie szukać kogoś, może niestety popaść na jakiegoś narcyza albo osobę, z którą wejdzie w toksyczną relację, a chyba nie o to chodzi, tak? Dlatego no, tutaj jest dużo tematów podłączonych, powiązanych, o których warto by było powiedzieć troszeczkę szerzej. Jak rozpoznać bliźniaka, odróżnić od bratniej duszy, od karmicznych relacji. Tudzież czasami są sytuacje, że bratnie dusze podążają też ścieżką tak jak bliźniacze dusze, a nie mają tutaj tej zgodności stuprocentowej wibracji czy kodów serca i tym podobnych. I być może udałoby mi się troszeczkę więcej opowiadać gdzieś tam, jeśli będzie zainteresowanie. Jeśli nie będzie zainteresowania, nie będę się męczyć i robić filmików, więc proszę o jakikolwiek znak, że chcielibyście kontynuacji informacji więcej na ten temat. Jeśli Wam to nie będzie rezonować, jasne, może tak być, może to w ogóle nie dotyczy Waszej duszy, a może będzie tak, że po prostu Wasza dusza szuka innej ścieżki, no to na dojście do tego samego, czy coś w tym stylu.
Ci, którzy są bliźniaczymi płomieniami w środku, w sercu, dobrze wiedzą, czym to jest, że to nie jest tylko iluzja, a jest to prawda ich życia i być może uda mi się gdzieś tam podpowiedzieć, jak dojść do tego, co jest autentycznie waszą prawdą, prawdą waszego serca. Przy czym bardzo dużo tutaj własnej pracy będziecie musicie wkładać, być może w związku z tym, że ego często próbuje nas oszukać i czepiać się iluzji, fantazji, bo to tak fajnie by było mieć bliźniaka, tylko ci, którzy to przechodzą, nieraz uciekają od tego, bo potrafi temat przytłoczyć, jest tak głęboki, szeroki, nieraz bolesny, kiedy dochodzi do zrywania kolejnych warstw masek, ego, tudzież do przekopywania przez stare rany i wywalania swojego shitu. Myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Jeśli komuś się podoba, proszę o jakiś znak. Jeśli nie, dzięki za to, że oglądaliście. I pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, buziaki. Dla tych, którzy będą chcieli ponownie tu zajrzeć. Papatki. Specjalne pozdrowionka dla bliźniaczych płomyczków, które wiedzą, że nie mają gdzie uciec. <laughs> Że jeśli uciekają, uciekają tylko przed sobą. Tak naprawdę, a nie przed bliźniakiem, bliźniaczką. A to wszystko. Do usłyszenia. Cześć.